Czoko, czoko, lubię w czoko, jest spoko.
Ja też lubię czoko. Dzisiaj
Today we have Mars Kakao.
bardzo się staraliśmy. Byliśmy w jakimś sklepie.
Byliśmy w sklepie i było takie coś i mówimy, ale weźmy i spróbujmy.
Ale sobie kupimy. W Dealzie. I ja mówię do Arka, kupmy, a Arek powiedział, po chuj, mamy już filmy na miesiąc cały.
Jakich nie ma.
Ja mówię, no i co z tego, ale kupmy fajne kakao.
No. Zawsze tak mówię, ja rozpisuję filmy.
Widzowie, musicie wybrać, które będzie pierwsze.
Które jest pierwsze? No, napiszcie w komentarzu teraz.
Powiedzcie kiedy stop. Stop, napisz w komentarzu stop, a ja zatrzymam.
Jeszcze piszę. Dobra, chuj, napisał.
Napisał tutaj.
Takie.
Milky Way, proszę.
Magic Stars. A jak się je robi?
Magic Stars?
Poczekaj. Kurwa, nie jest nic napisane.
No nie ma, normalnie zasada jest.
A, x4 łyżki.
Najpierw mleko, czy najpierw kakao? To jest ważna zasada, kurwa, życiowa.
Tutaj będzie odwrotnie niż z płatkami. Wiesz czemu?
Najpierw kakao, potem mleko.
Najpierw mleko, później kakao.
No dobra, to se rób sam, to se rób sam, to se rób kurwa sam, ja se zrób sam.
Wiesz czemu? Już ci mówię prostą instrukcję. A rób se kurwa jak lubisz. Ale ci powiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo jak masz kakao wsypane tu i lejesz mleko, to się kurz taki zrobi.
No. No i zaraz się zrobi kurz, kurwa.
Albo nie, nie wiem. A w ciepłym mleku to się robi? Bo w zwykłym się chyba nie zrobi, co?
To jest taki pro, kurwa.
Spróbujmy. Dobra, eksperymentalna paczka będzie.
Ty, to ma gwiazdki, zobacz, weź zrób zdjęcie.
Tu o, nawet jeszcze raz pokażę, tu o, pokaż. No. A te Magic Starsy ma.
No zobacz. No.
To przecież to głupie, bo to się rozpuści w mleku. Kurwa, jesz to łyżką już? I co, <laughs> dobra, test kakao, dobre?
Fajne. Dobre. Ja robię najpierw kakao, a potem mleko.
To ja zrobię, nie zrobię na odwrót, bo mi zabrałeś mleko.
Zrób, no masz.
Czemu akurat Mleczna Dolina? Czy coś ci to przypomina?
To jest rozpuszczalne kakao, stary.
Dobra. Kurwa, jakie miało być? Nie do rozpuszczenia.
No. Bo kawa jest rozpuszczalna i parzona.
Nie.
Istnieje.
Ziarnista.
No tak, ale czy kakao takie też jest, że jest <laughs> rozpuszczalne i...
Aha, że tak się w ogóle nie rozpuści. Że zaparzyć je trzeba.
Że są ziarna kakao.
No nie, no chyba nie.
To pij kakao.
Kurwa, nie parzy się kakao, każde się rozpuszcza. Długo to będziesz mieszał?
Ja mam taką mieszałkę właśnie w domu, taką i się tak miesza.
Czy... No. Mikserem powinien.
Miksera to powinniśmy zaprosić na ten odcinek tutaj, kurwa.
Właśnie mikser, why you don't come to us?
Go to, please, you are in Warsaw, we want to record with you, please.
You have nice channel, I listen to your audiologs.
Ja też.
Dobra, daj. Tak długo to się rozpuszcza?
Strasznie długo.
Ile łyżek? Tyle? Dobra, ty, im więcej, tym lepiej.
Ale tam miesza. I to jest kakao Milky Way, moi drodzy.
To w ciepłym się tak nie rozpuszcza. W zimnym to się...
Kurwa, ale zjebaliśmy, wiesz co trzeba było zrobić? Trzeba było przynieść, stary, batony!
Nie!
I spróbować, jak smakuje Milky Way, a jak smakuje kakao Milky Way.
Na chuj batony. Każdy wie, jak to smakuje. Wiesz, co bardziej powinniśmy kupić?
O!
Te napoje, co są takie. Tutaj teraz wam się pokazują, widzowie, takie napoje, co są. Pamiętasz, raz je kupiliśmy?
Były niedobre.
I mam nadzieję, że na tym kakale się nie zawiodę.
Lub ten głupi dziób, kurwa.
Ło, już spróbowałem. Hot chocolate to jest w ogóle, to powinno być na ciepło.
Ty, gwiazdki se pływają normalnie, jak bubble tea.
No właśnie, na ciepło by nie pływało, by się roztopiły. Czekaj, to ma smakować jak Magic. No to jak czekolada po prostu.
Dobre w chuj.
Dobre, no. Ale lepsze niż Nesquika kakao na przykład? Chyba lepsze.
No tak.
To jest bardziej mleczne, a to Nesquika jest takie kakaowe bardziej na przykład. Ale dobre, bo nie smakuje tak sztucznie.
Kakaowe oko.
Kupiliśmy te napoje tego Marsa i tak Skittlesów i tak dalej. Były tak kurwa sztuczne. Niedobre były.
A to jest dobre. Naprawdę smakuje jak Milky Way.
A to jest Milky Way czy Magic? A Milky Way with Magic Stars.
Magic Star, no Magic Star, no tak.
A, no to tak. Dobra.
Wow, mega. Bardzo dobre. Który na drugi strzał? Może na przełamanie smaku Bounty?
Nie, bo... No dobra, dawaj.
A lubisz Bounty? Co sądzisz o Bounty generalnie?
Lubię.
Niektórzy nie lubią kokosa.
Nie lubię bounty.
O, to jest napisane. Bounty napój czekoladowy w proszku o smaku kokosowym z kawałkami czekolady. Zawiera cukry. No shit, kurwa.
Co jest w środku?
Patrz.
Pokaż jakie.
Kakaowe kule, widzisz? Takie.
Czemu czarny jest bounty? Są jakieś kulki, no.
Ale batonik w Bounty jest czarny zawsze.
Lubisz bounty?
Lubię. Nerwarian napędza chęt na Bounty, wiesz?
Właśnie o co chodziło z tym shotem? Ja nie wiem.
<laughs> Naprawdę nie wiesz, co chodzi?
Nie.
No to widzowie ci wyjaśnią.
Trochę dużo ostatnio s**nąłem, tak 1,5.
Kurwa, tak dużo dajesz? Chuj tego.
Jeszcze trochę. No i pełną szklankę sobie zapełnię.
Dużo strasznie. Dobra, pełna szklana, kurwa.
Powinno być na ciepło, bo to się nie bo jest napisane hot.
To zróbmy na ciepło, no.
Teraz?
No.
Dobra, to zaleję i idę.
A MMS-owe będzie miał MMS w środku?
Pewnie tak, ty, w sumie to kurwa nie głupie, no.
Mam ochotę to oblizać w chuj.
Nie rób tego.
Są takie rzeczy w życiu, że...
Idę to wrzucić do mikrofali. Chcesz też ze mną?
To ja na ciepło, ty na zimno i będziemy pół na pół pić. Raz tak, raz tak.
Dobrze, czyli ja na ciepło, ty na zimno, czy co ty powiedziałeś?
No zrób na ciepło, na zimno, na ciepło.
Bo była sekunda, że cię nie słuchałem akurat.
Ja cię nigdy nie słucham.
Dobra, widzowie, tu są rzeczy, o patrzcie, takie coś będzie też odcinek.
Ja mieszam, widzowie.
Są mega dziwne japońskie rzeczy.
Mega dziwna rzecz.
Patrzcie paragon, widzicie ile kurwa kosztuje takie robienie czegoś? 121 zł, a to tylko jeden z paragonów.
Ktoś go kurwa słucha w ogóle? Wiktoria, nie wsadzaj tego.
Tam nie było jakichś danych?
Po co to ma być? Ej, nie chcę się roztopić to kakao, jebane.
A, mi się właśnie roztopi. 30 sekund?
No minuta, na ciepło, gorące.
Microwave.
Fajnie się tak patrzy, jak ktoś robi.
Czemu to jest bounty, a jest czarne?
Białe jest. Ja próbuję na zimno najpierw.
Pokaż.
Kokosowe bardzo.
Kurde, te naprawdę są dobre te.
Dobre są. Taki tani kokos.
Na jaki ma być drogi?
No nie jest taki naturalny smak kokosa, tylko taki chemiowo zrobiony.
Ale nie smakuje to tak źle jak te napoje, co mieliśmy. Mówię, ja mam porównanie z tym. I ja jeszcze kiedyś kupiłem, widzowie, są takie coś, można kupić też w sklepach, są kusicie takie, nie? Kakao Mars, znaczy Mars masz i masz ten, jak Nutella, taki krem.
Ja pierdolę, jak to się zmienia na zimno ciepło. Inny smak.
Kurwa, to smakuje jak kakao zwykłe. Nie jest kokosowy w ogóle, zepsuł się smak.
A na zimno jest, a na ciepło bardziej kakao.
No, nie podgrzewajmy tego, bo to smak traci swój.
Jakbyś do mleka cukru dosypał.
No i kakao trochę.
Taki smak, kurwa.
Jakbyś se kakao zrobił.
Nie podgrzewajcie tego, ni chuja, nie podgrzewajcie tego, na zimno.
Kurwa, Deka Moreno bierzesz kakao i cukier sypiesz i to mieszasz z mlekiem i to samo będzie.
Na zimno. Idę umyć szklankę, kurwa, na zimno to piję.
Ale ja chciałem dokończyć moją kwestię, że takie są rzeczy i wygląda jak Nutella, taki krem.
No to dokończę.
I też to kiedyś kupiłem, było tak chujowe. Nie, wiem, że to kusi kupić, ale nie róbcie mojego błędu. Niedobre było. A to dobre jest na przykład. Batony też są dobre. Ej, <laughs> ja mam ciekawostkę. Chcesz ją usłyszeć?
Tak.
Jak jest <laughs> Mars od tyłu? <laughs> No pytam cię, to jest dla ciebie zagadka.
Jak? Ja nie wiem, powiedz mi.
Nie wiesz? Mars od tyłu? Mars od tyłu jest kurwa robiony.
Aha. Dobra, co teraz? Otwieraj.
Teraz? No dawaj tego Marsa, tak już było o nim wspomniane.
No to ciekawostkę zajęłaś.
<laughs> Dzięki.
Wsypuj, kurwa. Najpierw wsypujesz, potem zalewasz, róbmy to szybko. Po chuj długo się pierdolić z kakałem teraz.
Właśnie, przecież to kakao jest. Ale pachnie, fajnie.
Pokaż, co tam jest w środku.
No właśnie nic.
Nie ma, ale nie ma kulek?
Nie, a po co mają być jakieś?
Dlaczego?
Nie, to jest takie w ogóle nic nie ma.
No. Aha, <laughs> puste opakowanie, kurwa.
<laughs> no.
<laughs> W ogóle nic nie ma.
Nie, bo Mars jest karmelem, nie? Więc to będzie karmelowe pewnie smakować. Chcesz też?
Daj mi mleko karmelowe.
Ile chcesz?
No tak, no.
Ale nie robimy na ciepło.
Nie.
Łyczkę jedną? No dobra.
No tak, mało tego pijmy. Za dużo tego pijemy.
Nalej mi dużo, bo ja półtorej nalałem.
No to po chuj tyle sobie nasypałeś?
Już. Żeby mieć co mieszać.
Nie mieszaj, jak nie jesteś DJ-em.
No i pachnie karmelem, nie?
O! Ładnie pachnie, no.
To jak Marsik.
U mnie mleko jeszcze cały czas.
Dobra, no nie ma się co...
A mieszaliście kiedyś widelcem? Najgorzej jak nie było na przykład naczyń umytych i były w zlewie.
A jadłeś kiedyś zupę widelcem?
Tak, no bo naczyń nie było, na przykład były brudne w domu, to ja nie umyję. Wolę kurwa zjeść zupę widelcem, albo nożem.
Dlatego mam dietę, bo nic nie trzeba myć.
Albo nożem na przykład kurwa pomieszać herbatę i umyć. Też tak robisz?
A ja właśnie teraz specjalnie brudzę rzeczy. Mam dietę i ja używam tylko sztućców.
No.
Głupio mi puszczać zmywarkę na same sztućce.
Są kulki, są kulki, są kulki.
<laughs> To są grudy, kurwa, niezmieszane.
Aha.
To mocno czekoladowe jest takie.
Jak takie ciacho brownie bardziej.
No takie niezbyt ciekawe. W sensie zwykłe, no.
Nie, fajne. Fajne.
Ale najmniej mi siedzi. Ten Milky Way był najlepszy.
Jestem fanboyem kakao. Za mocnym chyba mi to smakuje bardzo.
Serio?
Bardziej niż Bounty. Napędzam hejt na Bounty też.
Może ja za dużo nasypałem tego i jest takie słodkie strasznie.
Aha, no tak masz, no jak nasypałeś. Naważyłeś piwa, to wypij teraz.
No piję.
A pójdziesz umyć teraz ty?
Kurwa. Jakiś profesjonalny ten kanał się zaczął robić chyba.
Jaki kurwa profesjonalny? Widzisz, co my robimy, kurwa kakao pijemy.
No to co?
Gdyby był profesjonalny, to byśmy to kurwa wodą przepływali.
Może ktoś wie, czego nie powiedzieliśmy?
Czego?
Smacznego dla ciebie tam.
Wszystkich, którzy jedzą, jedz to. Pierdalaj tam kurwa.
Na oko sypiesz? To posyp się kurwa na oko.
Tak. O kurwa, ty są w środku te.
Są MMMsy, no.
MMS-y, no.
Też zawsze tak robiłeś, że takie kakao mama kupowała i wybierałeś stąd MMMsy?
Nie, ja zawsze jadłem na sucho. Teraz też spróbuję.
Aha. No i żeś nasypał, ale pachnie, o kurwa. Do nosa mi wpadło.
Niedobre, na sucho.
Nie no, pachnie jak MMMsy. Czemu mleko nie leci?
Koniec mleka?
No, musisz się spieszyć. O kurwa, żeś mnie przestraszył, wiesz?
Fajne.
No, jak kakao, co?
Masz jakieś takie więcej FPS-ów w tej kamerze.
240.
Pewnie najgorsze, co?
Kurwa, najlepsze!
Co?
Takie słonawe jest, fajne, mi się podoba.
Czekaj, rozmieszam. Cement wyrabiam, kurwa. Jeszcze nie spoileruj.
Słone jest takie.
Dzięki za spoiler.
Ten Mars był najgorszy. Ja ci powiem tak, chociaż nie wiem, bo to się różni z Milky Wayem tyle, że jest mniej mleczne, bardziej czekoladowe, więc jak lubicie bardziej ten, kurwa, przecież nikt tego nie kupi, że tego w sklepach nie ma.
Nie! Dobry był!
Po chuj my tak mówimy.
I tak sobie to nie kupisz, to po chuj to.
No właśnie, jest smak...
Właśnie wykminiłem, jak można szybko to pomieszać.
Dobra. Jak?
No bo my się pierdolimy tą szklanką, a wystarczyłoby zrobić tak, patrzcie, ja wam zrobię tutorial. Że bierzecie to i to i robicie tak.